Wiedziałeś, że w tej chwili 1 na 3 osoby starsze może cierpieć na brak kluczowego elementu układanki, niezbędnego do długiego i aktywnego życia, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Te ukryte niedobory żywieniowe mogą cicho skracać ich lata życia. Często pierwsze sygnały ostrzegawcze pozostają niezauważone, przez co większość ludzi po prostu zakłada, że starzeją się, nie zdając sobie sprawy, że prawdziwą przyczyną może być coś tak prostego, jak brak kluczowych witamin. Jeśli czułeś się niezwykle zmęczony, częściej zapominasz drobne rzeczy, doświadczasz bezsensownych bólów mięśni lub po prostu zauważasz spadek poziomu energii, twoje ciało może wysyłać alarm. Dobrą wiadomością jest, że problem nie leży w samym starzeniu się. Często chodzi o brakujący element twojej podstawy żywieniowej, który można uzupełnić znacznie łatwiej niż myślisz. W dzisiejszym wideo omówimy 4 kluczowe witaminy, które mogą znacząco wpłynąć na to, jak poczujesz się silniejszy, bardziej przejrzysty umysłowo i pełen energii, bez względu na wiek. Te 4 konkretne witaminy są przystępne cenowo i łatwo dostępne, jednak często są pomijane lub źle interpretowane. I jest niespodzianka. Ostatnia witamina, o której będziemy mówić, może być najważniejsza ze wszystkich. Zanim przejdziemy do szczegółów, jeśli troszczysz się o swoje zdrowie i chcesz być na bieżąco, jak lepiej dbać o swoje ciało, kliknij przycisk subskrypcji i skomentuj poniżej słowami: moje zdrowie jest priorytetem. Ten prosty krok jest jak podpisanie osobistego kontraktu z samym sobą, zobowiązującego cię do inwestowania w swoje dobre samopoczucie. Świetnie. Rozwikłajmy, dlaczego te witaminy są tak ważne, ale najpierw musimy zrozumieć, co dzieje się z ciałem po 50. roku życia i dlaczego te zmiany mogą przebiegać tak subtelnie. Zyskując szerszy obraz, zobaczysz dokładnie, jak te składniki odżywcze mogą pomóc. Reakcja ciała po 50. roku życia. Większość z nas nie odczuwa dużej zmiany, gdy przekraczamy granicę 50 lat. Nie budzimy się nagle na 50. urodziny, czując się staro. Zmiany przychodzą powoli, niemal skrycie. Możesz odczuwać okazjonalny ból tutaj, drobną utratę pamięci tam, spadek energii, który przypisujesz zapewne byciu zajętym. Jednak z biegiem czasu te subtelne oznaki mogą się kumulować i prowadzić do realnych konsekwencji. Spadków energii, zadań, które kiedyś były łatwe, a teraz zapierają dech w piersiach, nawet najprostsze prace domowe mogą wymagać dodatkowego wysiłku i motywacji. Częste bóle, zwłaszcza stawów, stają się powszechne. Wstawanie po krótkim czasie siedzenia może sprawiać wrażenie, że potrzebujesz kilku sekund, aby się rozgrzać. Luki w pamięci. Być może wchodzisz do pokoju i zapominasz, dlaczego tam wszedłeś, lub wypadają ci nazwy i słowa w trakcie zdania. Osłabiona odporność. Nagle możesz częściej łapać przeziębienia lub dłużej wracać do zdrowia po lekkich chorobach.
Najprostszym wytłumaczeniem jest nazwanie tych zmian naturalnym starzeniem się, ale głębsza prawda jest taka, że twoje ciało powoli zmienia się na poziomie komórkowym. Metabolizm zwalnia, a wchłanianie składników odżywczych w jelitach maleje, ponieważ układ trawienny nie funkcjonuje już na pełnych obrotach. Z biegiem czasu może to prowadzić do stopniowego, ale niebezpiecznego deficytu niezbędnych witamin i minerałów. Dlaczego to jest ważne? Jeśli zignorujesz te postępujące niedobory, skutki mogą być poważne. Kości tracą gęstość i stają się bardziej podatne na złamania, układ odpornościowy słabnie, serce może cierpieć na zmienne ciśnienie krwi i obniżoną cyrkulację, a mózg może zacząć wykazywać wyraźne oznaki zmęczenia, takie jak uporczywe zapomnienia lub trudności z koncentracją. Z upływem lat te problemy mogą przyspieszyć i przekształcić się w poważne schorzenia. Od osteoporozy po choroby neurodegeneracyjne. Dobrą wiadomością jest, że często wystarczą proste zmiany w diecie oraz odpowiednie suplementy. Trudność polega na tym, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak drastycznie może zmniejszyć się wchłanianie składników odżywczych. Mogą polegać na zdrowym odżywianiu lub brać suplementy przypadkowo, nie rozumiejąc, czego naprawdę potrzebuje ich starzejące się ciało. Wyjaśnijmy to. Po pewnym czasie prawdopodobnie będziesz potrzebować dodatkowego, specjalistycznego wsparcia, a niektóre witaminy stają się wręcz niezbędne do utrzymania energii, ochrony kości i jasnego umysłu. Wiedza, które są ważne, to pierwszy kluczowy krok. Przyjrzyjmy się im po kolei. Witamina D, twoja tarcza przeciwko chorobom i kruchości. Wyobraź sobie, że budzisz się rano z uczuciem sztywności lub zdajesz sobie sprawę, że ostatnio wielokrotnie prawie się potknąłeś lub straciłeś równowagę. A może jesteś bardziej podatny na przeziębienia i infekcje, czując się źle przez kilka dni z powodu czegoś, co wcześniej szybko mijało. Czasami są to oznaki niedoboru witaminy D, który może rozwijać się przez dziesięciolecia. Dlaczego witamina D jest tak ważna? Zdrowie kości. Witamina D jest kluczowa dla prawidłowego wchłaniania wapnia. Jeśli nie masz wystarczającej ilości witaminy D, twoje kości mogą stać się porowate i kruche, co zwiększa ryzyko złamań nawet przy drobnych upadkach. Układ odpornościowy. Niski poziom witaminy D może osłabić odpowiedź immunologiczną, czyniąc cię bardziej podatnym na infekcje dróg oddechowych, a nawet problemy autoimmunologiczne. Siła mięśni i nastrój. Witamina D wpływa na funkcję mięśni oraz regulację nastroju. Badania sugerują, że starsze osoby z niskim poziomem witaminy D mają większe ryzyko depresji i ograniczonej mobilności. Biorąc pod uwagę, że nasza skóra produkuje witaminę D głównie dzięki ekspozycji na słońce, można by pomyśleć, że łatwo ją uzyskać. Jednak w miarę starzenia się nasza skóra staje się mniej efektywna w przekształcaniu światła słonecznego w witaminę D.
Dodatkowo, współczesny styl życia oznacza, że spędzamy więcej czasu w pomieszczeniach, używamy kremów z filtrem i zakrywamy większość skóry, gdy wychodzimy. Dlatego im starsi jesteśmy, tym większe ryzyko niedoboru. Rozwiązania. Ekspozycja na słońce. Odrobina światła słonecznego codziennie, zwłaszcza wcześnie rano lub pod koniec popołudnia, może pomóc, choć nie zawsze wystarczy, jeśli mieszkasz w pochmurnym klimacie lub masz ograniczoną mobilność. Dieta. Tłuste ryby, takie jak łosoś i sardynki, żółtka jaj oraz mleka wzbogacone, zarówno pochodzenia roślinnego, jak i zwierzęcego, zawierają pewne ilości witaminy D, ale zazwyczaj trudno osiągnąć optymalne poziomy tylko dzięki diecie. Suplementy. Suplement zatwierdzony przez lekarza może diametralnie zmienić sytuację, jeśli podejrzewasz lub potwierdzisz niedobór. Gdy deficyt witaminy D zostanie skorygowany, ludzie zwykle zgłaszają większą wytrzymałość, lepszy nastrój, mniej przypadkowych bólów oraz szybszą regenerację po drobnych urazach. To proste rozwiązanie przynosi ogromne korzyści: silniejsze kości, bardziej odporny układ immunologiczny i ogólnie lepszą witalność. Witamina B12 – klucz do energii i pamięci. Przejdźmy teraz do innej witaminy, która szczególnie chroni mózg, pomaga utrzymać ostrość umysłu, a nawet może sprzyjać zdrowiu serca. Witaminy B12. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się w połowie zdania, próbując przypomnieć sobie słowo lub imię? Może czułeś się niezwykle zmęczony, mimo że dobrze spałeś, lub doświadczyłeś zawrotów głowy bez wyraźnej przyczyny. Wszystko to mogą być oznaki niedoboru witaminy B12, który staje się coraz częstszy wraz z wiekiem. Dlaczego witamina B12 jest ważna? Zdrowie układu nerwowego. Witamina B12 jest niezbędna do tworzenia i utrzymania osłonki mielinowej, ochronnej warstwy otaczającej nerwy. Gdy jego poziom spada, przewodzenie impulsów nerwowych zwalnia, co prowadzi do zapomnień, trudności z koncentracją, a nawet mrowienia w dłoniach i stopach. Zdrowie krwi. Witamina B12 jest konieczna do produkcji czerwonych krwinek, które transportują tlen po całym ciele. Jej niski poziom może powodować przewlekłe zmęczenie i osłabienie, ponieważ komórki nie otrzymują wystarczającej ilości tlenu. Ochrona serca i mózgu. Z czasem niedobór witaminy B12 może przyczynić się do problemów poznawczych, zwiększając ryzyko demencji i choroby Alzheimera, a także dodatkowo obciążać serce, które stara się zrekompensować obniżony dopływ tlenu.
Dlaczego występuje niedobór? W miarę starzenia się żołądka produkuje on mniej kwasu solnego, niezbędnego do oddzielenia witaminy B12 od białek zawartych w pokarmie. Wiele starszych osób przyjmuje leki na zgagę lub gastritis, co dodatkowo utrudnia wchłanianie witaminy B12. Osoby, które jedzą mniej mięsa lub stosują diety wegetariańskie czy wegańskie, mogą potrzebować dodatkowej kontroli, aby utrzymać odpowiedni poziom tej witaminy. Jak temu zaradzić? Źródła dietetyczne. Czerwone mięso, ryby, drób, jaja, produkty mleczne lub wzbogacone alternatywy roślinne mogą pomóc, ale problemy z wchłanianiem często utrzymują się, zwłaszcza po 50 roku życia. Suplementy. Tabletki z witaminą B12, preparaty podjęzykowe lub nawet zastrzyki mogą szybko skorygować niedobór. Regularne badania krwi mogą potwierdzić spadek poziomu B12, co pozwala podjąć działania, zanim energia gwałtownie spadnie lub pojawią się problemy poznawcze. Gdy niedobór B12 zostanie skorygowany, wiele osób opisuje to jako przebudzenie z przytłaczającej mgły. Pamięć się poprawia, chroniczne zmęczenie ustępuje, a uczucie mentalnego spowolnienia może zniknąć już po kilku miesiącach. Rozmawialiśmy już o witaminach D i B12, dwóch bardzo silnych składnikach. Ale przejdźmy teraz do minerału, który można uznać za równie ważny, szczególnie dla relaksacji mięśni, stabilnego snu i zrównoważonego ciśnienia krwi. Magnezu, regulatora snu i ciśnienia. Wyobraź sobie, że próbujesz zasnąć w nocy, ale twoje nogi są niespokojne lub budzi cię nagły skurcz. Możesz także zauważyć, że twoje pomiary ciśnienia krwi bywają nieregularne, czasem wyższe niż kiedyś. Mogą to być wczesne oznaki niedoboru magnezu, stanu, który często pozostaje niezauważony. Dlaczego magnez jest tak fundamentalny? Funkcja mięśniowa i nerwowa. Magnez pomaga rozluźnić mięśnie w przeciwieństwie do wapnia, który pobudza ich skurcz. Bez wystarczającej ilości magnezu możesz doświadczać skurczów, napięcia mięśniowego i bólów. Jakość snu. Ten minerał działa jak naturalny środek uspokajający, pomagając regulować neuroprzekaźniki związane z relaksacją i regenerującym snem. Niedobór może skutkować problemami z zasypianiem lub utrzymaniem snu oraz uczuciem złego nastroju i wyczerpania następnego dnia. Ciśnienie krwi i zdrowie serca. Odpowiedni poziom magnezu pomaga utrzymać elastyczność naczyń krwionośnych, zapobiegając ich nadmiernemu skurczowi i niepotrzebnemu wzrostowi ciśnienia. Dzięki temu zmniejsza się napięcie w układzie krążenia oraz ryzyko zawałów serca i udarów mózgu. Przyczyny niskiego poziomu magnezu. Niedobory w diecie. Choć magnez występuje w orzechach, nasionach, zielonych warzywach liściastych i bananach, wiele osób nie spożywa tych produktów w wystarczających ilościach na co dzień. Wyczerpywanie się gleby.
Nowoczesne metody rolnicze mogą powodować wyczerpywanie się magnezu w glebie, co sprawia, że produkty, które spożywamy, są mniej bogate w składniki odżywcze niż kiedyś. Problemy z wchłanianiem związane z wiekiem. Starsze osoby mogą nie wchłaniać magnezu tak efektywnie jak młodsi. Jak zwiększyć poziom magnezu? Źródła żywnościowe. Migdały, pestki dyni, szpinak oraz gorzka czekolada dostarczają magnezu w smaczny sposób. Suplementy. Suplementy magnezu, takie jak cytrynian lub glicynian, mogą być korzystne, zwłaszcza jeśli twoja dieta nie pokrywa niedoboru. Styl życia. Redukcja wysokiego poziomu stresu oraz zrównoważenie spożycia innych minerałów, np. wapnia, mogą poprawić wykorzystanie magnezu przez organizm. Wiele osób zauważa mniejsze skurcze, bardziej stabilne ciśnienie krwi oraz głębszy, bardziej regenerujący sen po zwiększeniu poziomu magnezu. To proste rozwiązanie może przynieść ogromne korzyści dla codziennego komfortu oraz długowieczności. Jednak jest jeszcze jedna supergwiazda, o której musimy mówić. Ta, która utrzymuje twoje serce bijące mocno i zapewnia, że twoje komórki mają energię niezbędną do napędzania twojego dnia. Koenzym Q10. Paliwo dla zdrowia serca i długowieczności. Jeśli zauważyłeś, że twoja wytrzymałość nie jest już taka jak dawniej, zadyszka przy wchodzeniu po schodach lub dłuższy czas potrzebny na regenerację po wysiłku fizycznym, może to być związane z koenzymem Q10, CoQ10. Być może słyszałeś ten termin, ale nie jesteś pewien, jaką pełni funkcję. Krótko mówiąc, CoQ10 działa jak iskrownik, który pomaga przekształcać składniki odżywcze w energię użyteczną na poziomie komórkowym. Dlaczego CoQ10 jest tak ważny? Energia komórkowa. Wszystkie komórki twojego ciała, od mózgu po mięśnie, wykorzystują CoQ10 do produkcji ATP, trifosforanu adenozyny, czyli podstawowej jednostki energii. Wsparcie mięśnia sercowego. Serce nigdy nie odpoczywa i potrzebuje stałego dopływu energii. Niski poziom CoQ10 może osłabić mięśnie serca i prowadzić do problemów kardiologicznych, takich jak arytmie lub niewydolność serca. Funkcja antyoksydacyjna. CoQ10 działa także jako antyoksydant, chroniąc komórki przed uszkodzeniami wywołanymi przez wolne rodniki, które mogą przyspieszać starzenie się oraz rozwój chorób. Dlaczego tracimy CoQ10? Poziomy koenzymu Q10 osiągają swój szczyt, gdy jesteśmy młodzi, a potem zaczynają spadać.